Ślub jest taki, że najpierw się trzeba założyć kiedy i o której godzinie, w którym roku i w którym miesiącu, na przykład w poniedziałek.
Jakaś dziewczyna znajdzie chłopaka i wtedy wyjdzie za niego i wtedy mają ślub. Żeby rodzina się bardzo kochała.
A ślub jest po to, żeby nie było później kłopotów w urzędzie i...
Ślub jest po to, żeby się złączyć bardziej.
To są chyba znaki miłości.
Po to daje się obrączki, bo żeby pamiętać, żeby mąż miał taką trochę ciemniejszą, a żona miała jaśniejszą.
Dla mnie to na przykład jak ktoś jest na przykład idzie na drugi ślub, no i na przykład jak jest jakaś tam zabawa, to wiadomo, że tamta druga osoba na przykład jest już zaręczona, bo ma pierścionek.
To oznaka jest, że oni mają...
Się pobrali.
No, że się pobrali i że są razem i...
Jest na ślubie.
W różnych krajach się nosi różne suknie. W Polsce to są najczęściej białe, we Francji, Niemczech są inne.
Ja bym chciała życzyć młodej parze wszystkiego dobrego.
Żeby ze 100 lat ze sobą wytrzymali i żeby nie opuścili się aż do śmierci, i żeby się nie rozwiedli i żeby
Żeby byli zdrowi.
I żeby się nie rozstawali tak jak Chińczycy.
Jak najdłużej żyli.
I dużo, dużo, dużo dzieci.
Konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy.
Zabiorę cię właśnie tam.